A tak wracając do kibicowania w tych niższych ligach w Anglii, no jest to kultywowane, można powiedzieć, z dziada pradziada się kibicuje tej drużynie. Jak dziadek kibicował, tak ojciec, tak później syn kibicuje. <clears throat> Najczęściej tak jest. I to nie, niezależnie jaki to jest poziom rozgrywek, niezależnie czy jest to Premier League, Championship, League One, League Two, czy jeszcze te niższe rozgrywki. Wszyscy kibicują twardo. Tutaj mamy, w którym kibice się spotykają przed meczem, wypijają kilka piwek, a później ruszają no, w stronę stadionu, ruszają w stronę stadionu. Tu myjnia samochodowa działa. Także ostre mycie jest. I ruch. Jak to, jak to ruch? Nie jest najgorzej teraz. Bo tu już zaraz mecz będzie, także już wszystko, co mogło się przetrzeć, chyba się przetarło.